Dziś w Łodzi dość szczególne pożegnanie, ostatnie kursy. A tu jeszcze historia, współczesność. Po prawej stronie kończący już eksploatację G T osiem N. No a po lewej stronie to już współczesna PESA. Nie jest, nie są to te najnowsze Moderusy, ale to też są jedne z nowszych tramwajów, jakie są w eksploatacji w Łodzi. Co ciekawe, te tramwaje dzieli blisko sześćdziesiąt lat od tej przebudowy, która miała miejsce na niskopodłogowe, dzieli blisko trzydzieści lat te tramwaje. Także można zobaczyć, jak się zmieniła koncepcja tramwaju niskopodłogowego przez te lata. I jeszcze spacer przez dzisiejszego, można powiedzieć, bohatera, no bo to w sumie bohater. Jeszcze taka notka trochę historyczna. Tramwaje w Łodzi pojawiały się w dwa tysiące siódmym roku, jeszcze wtedy kupiła je miejska komunikacja tramwajowa. Tych tramwajów na świecie powstało tylko dwadzieścia trzy. Właśnie ten niski człon, do którego teraz wchodzimy, powstał przez przebudowę, która miała miejsce w latach dziewięćdziesiątych w Mannheim, gdzie wbudowano właśnie do tych tramwajów G T osiem takie obniżone miejsce, to jest łatwiejszy wtedy dostęp. W Łodzi te tramwaje służyły na linii do Ozorkowa, były obsługiwane właśnie przez międzygminną komunikację tramwajową. Dosyć charakterystyczne jest tego, mieszkańcy je pamiętają, doceniają, są te, o właśnie widać, miękkie, wyściełane siedzenia. No też dosyć przestrzenne, on się pojawił też na innych liniach miejskiej komunikacji tramwajowej, innych liniach podmiejskich. Po połączeniu z M P K i przejęciu przez M P K w dwa tysiące czternastym roku one nadal jeździły na linii czterdzieści sześć, także są dosyć związane z Radogoszczem, przez który jeździły przez wiele lat. I potem oczywiście jazda do Ozorkowa się niestety w dwa tysiące osiemnastym roku skończyła, ale tramwaje nadal służą.